Zabójca stanął za biskupem Stanisławem. Uderzył w ten sposób tępą krawędzią topora. Nie jego ostrą krawędzią z przodu, a obuchem. Być może chciał ogłuszyć ofiarę. Czaszka wygięła się do środka głowy. Rana była w kości potylicznej. Stanisław przewrócił się do tyłu. Kiedy leżał na ziemi, jego twarz cięto mieczem z lewej strony i z prawej strony. Jednak cięcia te nie były głębokie. Być może zabójcy byli przekonani, że już nie żyje. Prawdopodobnie stracił przytomność. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj jesteśmy w Szczepanowie, w małym kościółku, w którym urodził się biskup Stanisław ze Szczepanowa. Urodził się w roku 1039. W dalszej części materiału powiem Państwu, skąd my dzisiaj to wiemy, że urodził się dokładnie w roku 1039. Ten kościółek został zbudowany w miejscu, gdzie przyszedł na świat. Jego mama, jak widać w głównym ołtarzu, kobieta o imieniu Bogna, ponoć niezwykle pobożna. Tu, na tym miejscu, urodziła Stanisława ze Szczepanowa. Urodziła go na pniu dębu. Teraz Państwu pokażę, gdzie jest ten pień dębu z XI wieku. Ten pień dębu jest w ołtarzu. Jest wmurowany w ołtarz, który tutaj Państwo widzicie. Można przejść za ołtarz i zobaczyć relikwiarz, gdzie tutaj jest fragment dębu, który według tradycji był miejscem, na którym urodził się Stanisław ze Szczepanowa w roku 1039, a więc w wieku XI. Jesteśmy na cmentarzu w Szczepanowie. Pośrodku cmentarza stoi kościół. Kościół został zbudowany przez Stanisława Lubomirskiego na miejscu, w którym stał dom Stanisława ze Szczepanowa.
To tutaj Stanisław ze Szczepanowa się wychowywał, tutaj był ogród jego rodziny, tu były zabudowania gospodarcze. Już pod koniec XI wieku na tym miejscu zostały same fundamenty obsypane ziemią. Wysłannik kościelny, który miał za zadanie przyjechać do Szczepanowa i spisać historię Stanisława, zastał już tylko kopczyki na fundamentach jego domostwa. Poszukiwał pochodzenia Stanisława ze Szczepanowa. Udał się nad rzekę Rabę. Tam zamieszkiwał ród szlachecki ze szlachty zubożałej, który przyznawał się do wspólnego pochodzenia ze Stanisławem ze Szczepanowa. Prawdopodobnie, gdyby Stanisław nie był synem szlacheckim, choć ubogim, nie miałby szans kształcić się w szkole katedralnej w Krakowie. Nie miałby szans na studia teologiczne w Belgii. Czujemy się, jakbyśmy wchodzili do domu rodzinnego Stanisława ze Szczepanowa. Ten kościół w Szczepanowie jest na miejscu jego domu. To tutaj mały Stanisław się wychowywał, tutaj biegał, tutaj się bawił. I na pamiątkę jego życia możni tych ziem postawili małą, ale bardzo piękną świątynię. W centralnym miejscu kościółka będącego na miejscu domostwa rodziny Wielisława i Bogny z rodu Turzynów, czyli rodziców Stanisława, jest obraz. Co ten obraz pokazuje? Pokazuje biskupa nad grobem. Według legendy Stanisław zarządzał dużymi dobrami ziemskimi. Był bardzo przedsiębiorczy. Miał myślenie ekonomiczne na ówczesne czasy, bardzo postępowe. Ten człowiek, który wychodzi z grobu, to Piotr, Komes Piotr. On sprzedał Stanisławowi ziemię. Kiedy zmarł, jego potomkowie udali się do kurii, żądając zwrócenia tej ziemi. Uważali, że nie wiedzą o tym, że ją sprzedał. Doszło do sądu, w którym występował Stanisław jako zarządzający dobrami kościelnymi. Stanisław chciał udowodnić, że posiadł tą ziemię na skutek transakcji sprzedaży.
I żeby to udowodnić, według legendy wskrzesił byłego właściciela tej ziemi. Razem z nim udał się do sądu i przekonał sędziego, że Kościół jest prawowitym właścicielem ziemi komesa Piotra. W kościele na miejscu domu Stanisława znajduje się obraz w ołtarzu bocznym przedstawiającym zabójstwo Stanisława. Sprawca, który dochodzi z tyłu do biskupa odprawiającego mszę świętą, ma w ręku szablę typu tatarskiego. To wizja nieprawdziwa. Tak się nie zdarzyło. Zwykle na obrazach ludzie, postacie posiadają stroje i uzbrojenie z czasów, kiedy powstawał obraz, a nie z czasów sytuacji, którą opisywał. Widzimy stroje szlacheckie z wieku XVII, widzimy szable z wieku XVII, kontusze. Twórca właśnie wtedy malował ten obraz, ale nie wtedy wydarzyła się ta sytuacja. Uderzenia szablą w czaszkę powodują zdruzgotanie tej czaszki, powodują ubytki w czaszce. Rany u Stanisława wyglądały inaczej. Kości czaszki zawinęły się do środka. To znaczy, że był uderzony narzędziem tępo krawędzistym, a nie szablą typu tatarskiego. To tutaj, przed bramą kościoła na Skałce, kościoła świętego Michała, o świcie 11 kwietnia 1079 roku stali zabójcy. Zabójcy czekali, aż biskup Stanisław dojdzie do głównego ołtarza odprawiać mszę świętą. Chcieli wykonać mordercze polecenie króla Bolesława, który od czasu zabicia Stanisława ze Szczepanowa uzyskał przydomek Śmiały. Zabójcy podeszli pod drzwi. Patrzyli, zaglądali do wnętrza kościoła. Czy Stanisław już odprawia mszę świętą?
Jesteśmy w obrębie skałecznego kościoła w Krakowie na Skałce, który posiada w swoim ogrodzie sadzawkę. Sadzawka świętego Stanisława jest pełna wody zdatnej do picia. To taka ciekawostka w centrum Krakowa. W roku 1079, kiedy doszło do tragedii pomiędzy Skałką a Wawelem, płynęła Wisła. Stanisław przeprowadził się tutaj z katedry wawelskiej, z pomieszczeń koło katedry wawelskiej, ponieważ zagroził królowi Bolesławowi Śmiałemu klątwą. Aczkolwiek klątwy tej nie rzucił. Wiemy to z późniejszych losów Bolesława Śmiałego. Jak to się stało, że 11 kwietnia o świcie został tu zamordowany? Jego zabójcy, których wysłał Bolesław Śmiały, przybyli do kościoła. Z analizy czaszki Stanisława wiemy, że śmiertelna rana była w kości potylicznej. Kości czaszki zawinęły się do środka. Mózg nie wypłynął wbrew temu, co mówili hagiografowie, ponieważ puszka mózgowa była nieuszkodzona. Brakuje w czaszce kości skroniowej z prawej strony. Pierwsze uderzenie padło z tyłu, kiedy Stanisław odprawiał mszę świętą tyłem do ludzi, przodem do ołtarza, tak jak odprawiało się przed Soborem Watykańskim II. Morderca zadał cios narzędziem tępokrawędzistym w potylicę. Był to cios śmiertelny. Po uderzeniu w tył głowy Stanisław osunął się. Osunął się na plecy. Siepacze mścili się nad zmarłym, przecinając mu twarz z lewej i z prawej strony. Wiemy to z badań czaszki, które przeprowadzili naukowcy Uniwersytetu Jagiellońskiego na prośbę kardynała Karola Wojtyły. Wiemy, że brakuje kości skroniowej prawej. Prawdopodobnie święty Stanisław został dobity ciosem w prawą skroń. Nie wiemy, czy zdawał sobie sprawę, co się dzieje, czy po pierwszym ciosie już nie stracił przytomności. Dlaczego doszło do takiej ogromnej zbrodni? Ponieważ sprzeciwiał się karaniu przez Bolesława Śmiałego polskiego rycerstwa. Za cóż to polskie rycerstwo było karane? W czasie wyprawy na Ruś, kiedy rycerze byli z Bolesławem Śmiałym na Rusi, Chłopstwo podniosło rebelię. Stanisław był jej świadkiem, ponieważ był tutaj na Wawelu. W czasie rebelii palono dwory rycerskie, gwałcono żony rycerskie. Rycerze nie pytali się króla o zgodę, tylko ruszyli na pomoc swoim rodzinom do Polski. Król, dowiedziawszy się o tym, przybył do Polski i zabijał tych rycerzy, którzy uciekli od niego na dzisiejszej Ukrainie. Stanisław nie mógł na to pozwolić. Widział, co się działo, widział, że te osoby chciały bronić swoich rodzin. Dlatego zagroził królowi klątwą. Nie od razu, wielokrotnie był na Wawelu, wielokrotnie z królem rozmawiał, byli wszak przyjaciółmi, bo Stanisław wyniósł go na stolec królewski. Dzięki wstawiennictwu Stanisława Stolica Apostolska koronowała na króla właśnie Bolesława Śmiałego. Tak z wielkiej przyjaźni władcy świeckiego i przywódcy duchowego powstała tragedia, na skutek której władca świecki stracił koronę, a Stanisław stracił życie. Takim właśnie narzędziem został zabity Stanisław, ale nie ostrą krawędzią tego narzędzia, a krawędzią tępą. Takim toporem zabójca zgładził krakowskiego biskupa. Co stało się potem? Historia zatoczyła koło. W 1253 roku Stanisław ze Szczepanowa został uznany świętym. Minęło 900 lat. W 1963 roku polski Kościół, który znów walczył z władzą, znów walczył o to, żeby poddani nie byli represjonowani. Polski Kościół, który walczył z PRL-owską władzą, zwrócił się do Watykanu, ponieważ przypomniał sobie o świętym Stanisławie z prośbą, aby papież uczynił go patronem naszego kraju. I tak się stało. Historia zatoczyła koło. Tak jak w roku 1079 Stanisław walczył o Polaków z władzą, tak w 1963 Kościół walczył o Polaków z władzą.
Zapraszam wszystkich na mój następny film. Skąd wzięła się matura? Dlaczego w Polsce młodzież musi się uczyć i musi zdawać egzamin maturalny? Kto to w ogóle wymyślił i po co? Jeśli jesteście ciekawi, skąd wzięła się matura, chcecie dowiedzieć się, kto był jej pomysłodawcą, a podpowiem, że nie był to Polak, proszę zasubskrybujcie mój kanał i oglądajcie następny odcinek pod tytułem Skąd się wzięła matura? Dziękuję wszystkim za uwagę.